No cześć, dzień dobry, ja się nazywam Modry i witam Cię na kanale Fotoprzygoda. Jest to kanał poświęcony fotografii, a dzisiaj wymienimy stopkę w lampie Stroboss 36 bądź Godox TT350, bo jest to ta sama lampa. Wymieniamy stopkę do Sony, ale oczywiście możemy też wymienić stopkę do innego systemu, natomiast one będą się na pewno trochę różniły. Ta stopka jest plastikowa i ona taka wychodzi od producenta, natomiast możemy dokupić stopkę metalową, jeżeli ją jeszcze znajdziemy. Ona występuje m.in. do Godoxa i Strobossa V1. Tutaj znalazłem zamiennik plastikowy i on wygląda o tak. Możemy go zamówić z Amazona, jak było tutaj w tym przypadku, bądź z Allegro, gdziekolwiek znajdziecie, będzie ok. Pamiętajcie tylko, żeby oznaczenie się zgadzało, bo w tym przypadku musi być to oznaczenie S do Sony. Ok, tak wygląda nowa stopka, tak wygląda ta zniszczona. Od razu na pytanie, czy z tej dałoby się korzystać? No nie za bardzo, dlatego że tutaj te prowadnice na boku są urwane, a tutaj te prowadnice, jak widać, są ok. Więc nie ma się po prostu na czym trzymać. Natomiast korzystałem z lampy dosyć długo na wyzwalaczu zewnętrznym, bo same jej funkcje oprócz stopki są ok. Dobra, więc potrzebujemy tej stopki i potrzebujemy śrubokręta. Odsunę na razie wszystkie pozostałe rzeczy. I od czego zaczniemy? No najpierw zobaczmy, jak zbudowana jest tutaj stopka. Więc widzimy, że oprócz śrubek musimy włożyć jeszcze taśmę. Nie wygląda to na zbyt skomplikowane, natomiast musimy uważać, żeby nie uszkodzić tego elementu. Więc śrubokręt gwiazdkowy w ruch. Śrubki odchodzą lekko. Pamiętajmy, żeby odkładać je w jednym miejscu. Jeżeli mamy taką kuwetę na śrubki, to super. Ja tutaj w tej chwili takiej nie mam. Czasami pożyczam sobie od innych akumulatorów na przykład pudełko. Akurat to jest bez segregatora i wrzucam po prostu śrubki, żeby wiecie, jeżeli macie kota, żeby kot ich nie zrzucił, jeżeli dziecko, to żeby dziecko ich nie zrzuciło, albo czasami po prostu, żebyśmy sami nie zrzucili elementów, bo mogą być potrzebne. Ja tą lampę zrzuciłem podczas sesji i pamiętam, że to była zima. Lampa odbijała światło od parasolki, no i wiatr zawiał za mocno, mimo że było dociążenie, no to padła. Dobra, spróbujemy na razie odciągnąć ją. Ok, Siłą ludzkich rąk to odeszło i zobaczmy, co jest w środku. No i w środku, mam nadzieję, że na zbliżeniu zobaczycie, tutaj jest ta taśma. I żeby ją wyciągnąć, potrzebujemy albo jakiegoś plastikowego narzędzia, albo pensety. Ja w tym momencie wziąłem metalową, lepiej wykorzystywać plastikową. I spróbujemy ją odciągnąć. Ok. I taśma wyszła, tak to wygląda. Tu mamy starą stopkę, zobaczcie, że to jest naprawdę proste. I w tym momencie zobaczmy też różnicę. No prawie żadne. Więc w tym momencie odkręćmy stopkę, żeby tylko upewnić się, że na pewno w dobrym kierunku ją wkładamy. Ok. Czyli powinna być frontem do napisu w ten sposób. A naszą taśmę montujemy tak jak poprzednią do góry. Więc wykorzystam sobie tutaj pensetę. No i ok, jak widać jeszcze do końca nie doszła, więc delikatnie ją dopchniemy, tutaj używając tych pinów. No i cała taśma siedzi. Teraz delikatnie zamykamy powłokę, patrząc na to, żeby tutaj ten kabel za bardzo się nie pogiął. On już generalnie ten, który dostałem, jest w miarę wyprofilowany, więc on zamyka się do środka i możemy zakręcić lampę. Natomiast poczekałbym jeszcze chwilę z uchu i hura i oczywiście sprawdził, czy ta lampa będzie błyskała. Jak widzicie, cała wymiana jest dosyć prosta, nie ma tutaj za dużo komplikacji. Wezmę za chwilę aparat i sprawdzimy na dwóch śrubkach, czy lampa działa. Będą potrzebne nam tutaj dwa akumulatory, które mam przygotowane. Ok, więc wkładamy akumulatory i przed dokręceniem ostatnich śrubek sprawdźmy, czy wszystko działa. Oczywiście nie ma co testować lampy z samym wyzwalaczem, no bo to przecież nie o to chodzi, ona i tak zawsze się wyzwoli. Tylko musimy wyzwolić ją ze stopki. Pamiętajmy, że jeżeli u nas stopka wchodzi ciężko, to może lepiej dokręcić wszystkie cztery śruby, żeby nie ryzykować zerwania panelu. Okay.
I jak widać, lampa działa. Sprawdzamy jeszcze tryb TTL, bo może działać na manualnym, ale pytanie, czy działa na trybie TTL. I lampa w trybie TTL działa, czyli wszystko udane, nie pokazuje żadnych błędów. No i okej, lampa nie pokazuje żadnych błędów, więc ostatnią rzeczą, jaka pozostała, to dokręcenie śrubek. Więc wyłączmy lampę, wyłączmy aparat. Delikatnie zdejmijmy lampę, bo pamiętajmy, że nadal jest dokręcona tylko na dwie śruby. Ostatnia śrubka wchodziła trochę opornie, ale już wszystko jest na miejscu. W końcu są to oryginalne śruby, więc powinny wejść jak najbardziej. Ważne, żeby tutaj nie forsować, to znaczy jeżeli śrubka wchodzi nam jakoś pod kątem, to żeby nie cisnąć na siłę, tylko dopasować ją odpowiednio. No i dobra. Nowa stopka, stara stopka, wszystko wymienione. Mam nadzieję, że Wam pójdzie dokładnie tak prosto, jak i poszło mi. Dodam, że robiłem to pierwszy raz, więc jak widać nie trzeba tego robić setki razy, żeby to wyszło. Dzięki za dzisiaj i widzimy się na fotoprzygodzie.